Partnerów. 10 metrów. Nie dotykajcie kolanami ziemi. Tak jest. Pokażcie, co potraficie. Teraz z powrotem. Bardzo śmieszne. Ci z Westview są dobrze? Lepsi od nas Spisałeś piątkowy mecz na straty? Myślałem, że ich pokonamy Stań Jeremy, ty też No, kłopoty? Jeszcze nie Przeczułgacie się drugi raz Ale teraz dajcie z siebie wszystko Mamy przejść 30 yardów? Nie 50. Dojdę, ale sam. Pójdziesz z Jeremy. Ale obiecaj, że dasz z siebie wszystko. Dobra. Postarasz się? Dasz z siebie wszystko? Postaram się. Dobra. Jeszcze jedno. Pójdziesz z zasłoniętymi oczami. Dlaczego? Żebyś się nie zatrzymał, jeśli zdołasz iść dalej. Jeremy właśnie na niego. Dobrze się trzymaj, kolana do góry, tylko dłonie i stopy. Dobrze, właśnie tak. Świetnie, dobrze zacząłeś. Trochę na lewo, nieźle, właśnie tak. Good strength. Tylko tak dalej. <laughs> <That's> it, <Brock. laughs> Bardzo dobrze. Jestem już przy dwudziestu. Nieważne, <laughs> idź przed siebie. Now, nie zatrzymuj się. Stańcie na więcej. Chciałem odpocząć. Musisz iść dalej. Nie stawaj, doing. póki nie musisz. Kolana do góry. Keep moving. Keep moving. Idź dalej. Daj z siebie wszystko. Postaraj się. Tak jest. Nie poddawaj się. Właśnie tak. Pokaż, co potrafisz. Jeszcze. Postaraj się. Jesteś bardzo dobry. Jeszcze.

Wiem. Nie mam siły. Jeszcze trochę. Nie poddawaj się. Idź przed siebie. Nie zatrzymuj się. Idź dalej. Staraj się. Już nie mogę. Wiem, ale poradzisz sobie. Ręce mi mdleją. Idź dalej. Obiecałeś się dać z siebie wszystko. Obiecałeś. Ciężko mi, dalej Jeszcze trochę, nie poddawaj się, idź dalej Jeszcze 20 kroków Dalej, Brokukeli Postaraj się Nie zatrzymuj się Zostało 10 kroków jeszcze tylko dziesięć. Nie mogę. Możesz. Jeszcze. Naprawdę nie mogę. Możesz. Jeszcze trochę. Jeszcze dwa. Nie poddawaj się. Jeszcze ostatni. Już nie mogę. Spójrz, Bro. Jesteś na drugim końcu. Jesteś najlepszy w drużynie. Jeśli pogodzisz się z porażką, oni też. Nie mów, że nie stać na to, co właśnie pokazałeś. Przeniosłeś ważącego 70 kilo kolegów. Potrzebuję Cię. Bóg dał Ci przywództwo. Nie zmarnuj go. Trenerze? Mogę na Ciebie liczyć? Tak. Trenerze? O co chodzi? Nie ważę 70 kilo.